osiem złotych za litr benzyny, to jest całkiem dużo. Na stacjach powoli zaczynają się pierwsze protesty i blokowanie stacji. Orlen zmienia tablice na takie, na których teoretycznie będzie można wyświetlać ceny, które przebiją dziesięć złotych i wiele osób podejrzewa, że to jest główny cel zmiany tablic. A światowe rynki szaleją. Sytuacja nie wygląda najlepiej, nie tylko dla kierowców, co jest w miarę oczywiste, ale dla wszystkich, bo wiecie, kiedy rosną ceny benzyny, rosną ceny wszystkiego, co trzeba gdzieś dostarczyć, a gdzieś dostarczyć trzeba większość produktów, więc y, wszyscy cierpią. I powody, dlaczego tak jest, są niezwykle skomplikowane. I w tym filmie wytłumaczymy wam w miarę prosty sposób, dlaczego. Dlaczego ceny benzyny tak bardzo rosną. A spojrzymy na to z dwóch perspektyw. Perspektywy międzynarodowej, bo ona jest chyba najważniejsza, tak? To światowe rynki decydują tak naprawdę, ile ropa czy paliwo będzie kosztować, ale też z perspektywy polskiej. Postaramy się odpowiedzieć na trudne pytanie. Czy Obajtek faktycznie robi dziwne rzeczy z marżami i Orlen próbuje dorobić się na naszej polskiej krwawicy? W każdym razie zapraszamy. Zostawcie nam lajka, zostawcie nam suba, to nam naprawdę pomaga i pomaga kanałowi się rozwijać, dostarczać wam treści. I co? Lecimy. Zacznijmy od sytuacji na świecie, bo co by nie mówić, wydaje się być tą najważniejszą, a do tego jest niesamowicie ciekawa, tylko trochę skomplikowana. Jakie wydarzenia bezpośrednio na cenę ropy wpływają? No tutaj pierwsze i absolutnie oczywiste, no Rosja atakująca Ukrainę, rynki trochę się boją. Rosja jest odpowiedzialna za osiem procent światowej produkcji ropy. Oczywiście Zachód cały czas kupuje od niej ropę, aczkolwiek widać już te ruchy, które mają sprawiać, żebyśmy no ograniczali w najlepszym wypadku ten import. Więc po prostu sytuacja, w której rynki są niepewne, często sprawia, że ceny są wyższe niż mogłyby być. Do tego, no tutaj jako Zachód słusznie, ale jednak no ograniczamy możliwości pewnych dostaw. Ale to nie jest jedyny powód, bo, bo ta sytuacja trwa już od dłuższego czasu. Sytuacja w innych miejscach na świecie, koniunktura na świecie, no robi się taka, że niestety te ceny nie wyglądają na najlepsze w tym momencie. Bo inna sprawa, która nie jest już tak oczywista, to znaczy nie jest na nią tak łatwo wpaść, kiedy myśli się o tych cenach, jest sytuacja Chin. Chiny wychodzą z serii gigantycznych lockdownów, jakie ostatnio no, założyli na swoje społeczeństwo w związku z kowidem. To były bardzo głośne przypadki. Sami nagrywaliśmy film o Szanghaju, w którym no, ten lockdown był naprawdę bardzo hardkorowy i tam, wiecie, były te sytuacje, że ludzie skakali z okien i tak dalej. No ale Chiny się otwierają powoli i te lockdowny są zdejmowane, co sprawia, że największy użytkownik ropy na świecie wraca do tego, żeby no, używać jej tyle co wcześniej. Albo nawet więcej, bo wiecie, Chiny nie lubią długo się odbudowywać i będą chciały bardzo przyspieszyć ten proces. Więc ta konsumpcja na świecie ropy, która przed chwilą spadła trochę, no bo Chiny się zamykały, nie wszystko było czynne, nie wszystko działało, więc tej ropy nie było tyle potrzebnej, wracają. Chiny wracają i tą ropę po prostu z rynku skupują. Już w tym momencie Arabia Saudyjska, która w ogóle sześćdziesiąt procent swojej całej ropy wysyła do Azji, w tym między innymi do Chin, znacznie całej Azji podwyższyła ceny. Tak na wejście, czując, że w tym momencie popyt na ropę jest znacznie wyższy niż ta podaż, którą mamy. Więc to są kolejne zawirowania, które podnoszą i możliwe, że będą cały czas podnosić ceny ropy. Chociaż Arabia Saudyjska to jest bardzo ciekawy przykład tak w ogóle. Teoretycznie już teraz daje znaki Zachodowi, że jest w stanie zwiększyć produkcję ropy właśnie po to, żeby jakoś tutaj zakopać tą dziurę po Rosji. Sam OPEC, czyli organizacja skupiająca państwa, które są najważniejsze w tej Grze, jeśli chodzi o ropę na świecie, zadeklarowała, że zwiększy swoje wydobycie, zwiększy swoje wysyłanie ropy w świat. Problem polega jednak na tym, że nie wszystkie państwa, właściwie większość państw nie za bardzo może sobie na to pozwolić, nie ma po prostu fizycznie możliwości wydobywania większej ilości ropy. Arabia Saudyjska z kolei, która oczywiście jest częścią OPEC-u, ma. I dlatego Joe Biden pod koniec miesiąca będzie jechał do Arabii Saudyjskiej, żeby jakkolwiek tutaj ten kryzys ogarnąć. Więc wiecie, no zapowiedzi są szumne i ropa z Arabii Saudyjskiej może trochę ratować rynek, bo warto pamiętać, że w Stanach Zjednoczonych na przykład latem zużycie ropy jest dużo większe przez podróże samochodami, tak? Czyli paliwo dużo, dużo lepiej schodzi, więc Stany też mają w tym swój żywotny interes, żeby nie pozwolić tym cenom rosnąć. I ostatnia kwestia, która wpływa na ceny, ale już nie ropy, a benzyny czy paliwa, czyli tych y, rzeczy, które są z ropy wytwarzane. Bo mówimy też o, nie wiem, olejach napędowych na przykład. Bo ropa sama w sobie jest droga, ale jest gdzieś w granicach tych stu dziesięciu do stu dwudziestu dolarów za baryłkę, które są, jeszcze parę miesięcy temu powiedzielibyśmy, że astronomiczne, albo parę lat temu to już w ogóle astronomiczne, ale z drugiej strony już trochę przyzwyczajamy się do tych cen. Znaczy to wiadomo, źle brzmi, bo są astronomiczne, ale no gdzieś tam przyzwyczajamy się do nich powoli i one też nie skaczą aż tak gwałtownie. Tylko warto pamiętać, że te ceny są po pierwsze w dolarach, nie? Co sprawia, że kiedy polska złotówka jest warta coraz mniej, mówiąc bardzo delikatnie, no to płacimy coraz więcej za benzynę w Polsce. Ale problemem jest też rafinacja samej ropy. Problemy są z infrastrukturą, ale także z tym, że wiecie, żeby to zrobić, to potrzeba gazu, potrzeba prądu, e, trzeba tą ropę jakoś przewieźć, tak? Transport w ogóle ropy w tankowcach jakby drogą morską są koszta siedemdziesiąt procent wyższe niż jeszcze niedawno. No gaz i prąd też nie tanieją. Więc wiecie, o ile ropa drożeje i jest droga, o tyle trzeba jeszcze doliczyć całe te pieniądze potrzebne na to, żeby z tej ropy zrobić faktycznie paliwo, które możemy wlać do samochodu. Dlatego tutaj jeszcze rozmywa się bardziej cena między samą ropą a paliwami, czy tymi rzeczami, które są faktycznie wykorzystywane. I to też jest czynnik, który sprawia, że po prostu na koniec dnia na stacji benzynowej płacimy astronomiczne pieniądze. Ale dobra, koniec znęcania się nad sytuacją międzynarodową. Spójrzmy na Polskę. Bo życie w Polsce jak zawsze ma swój osobny bieg. Orlen pytany o to, dlaczego w niektórych miejscach Polski zaczął już montować tablice do wyświetlania cen paliw, które mają trochę więcej miejsca na tym ekraniku, tak żeby zmieściła się jeszcze jedna cyfra ewentualnie, albo jakiś symbol, odpowiada, że spokojnie, spokojnie, my tam chcemy wyświetlać jakiś symbol paliwa, którego wymaga od nas Unia Europejska według jakichś dyrektyw, a poza tym w Krakowie to w ogóle też trzeba było zmienić, bo jest jakaś ustawa Rady Miasta i tam prawo lokalne, musimy się dostosować. I to jest jakieś tłumaczenie, które Orlen wysuwa. Z drugiej strony mamy narrację, warto zaznaczyć, że Platformy Obywatelskiej, więc oni nie życzą najlepiej prawdopodobnie Obajtkowi, o tym, że te tablice mają służyć temu, żeby móc już niedługo wyświetlać ceny do powyżej dziesięciu złotych. I to jest trochę kwestia wiary, nie, nie jesteśmy w stanie wam powiedzieć, kto ma rację. Możecie albo zaufać temu, że Orlen naprawdę ma jakieś rzeczy do wyświetlania, albo temu, że chcą podnosić ceny. My proponujemy drogę pośrodku i nieufanie nikomu i założenie, że zobaczymy, co się stanie. Ale tak informuję was o tym, że warto zwrócić na to uwagę, żebyście się nie zdziwili nagle, że o, dziesięć złotych. Chociaż też ile osób byłoby zaskoczonych. Niemniej warto pamiętać o tym, że wizja dziesięciu złotych za paliwo, no to nie jest już tak bardzo abstrakcyjna. Pojawiają się nawet głosy o tym, że gdyby Rosja stwierdziła, że całkowicie odetnie Europie dostęp do swojej ropy, no to moglibyśmy się spodziewać cen nawet po piętnaście złotych.
Za litr benzyny. Chociaż tutaj warto zawsze pamiętać o tym, że Rosja też nie za bardzo może z dnia na dzień tak stwierdzić. No Rosja też potrzebuje pieniędzy. Zaryzykowalibyśmy nawet twierdzenie, że jest w gorszej sytuacji gospodarczej niż Europa, niż Zachód, więc to też nie jest tak, że może sobie tak z dnia na dzień odciąć swoje już w tym momencie chyba jedno z jedynych źródeł finansowania, jakie ma, które dodaje jej pieniądze na to, co robi w tym momencie, więc yy, to też nie zakładalibyśmy takiego scenariusza jakoś bardzo natychmiast, bardzo poważnie. Niemniej kwestią, która chyba najbardziej rozgrzewa opinię publiczną a propos Orlenu, jest kwestia ich rekordowych zysków. Orlen w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku zarobił dwa przecinek osiem miliarda złotych. I jest to więcej niż w tym samym okresie rok wcześniej o miliard złotych. Czekajcie, zarobili miliard więcej przy skali dwóch miliardów. To jest strasznie dużo pieniędzy. P G N I G z kolei na wydobyciu ropy i gazu zarobiło w tym roku ponad dziewięć miliardów, a w tym samym okresie rok wcześniej zarobili jeden przecinek osiem miliarda. To jest całkiem spora różnica, nie wiem, czy ją widzicie. I rodzi pewne pytania, chociaż tutaj warto oczywiście zaznaczyć, że też na przykład koszty wzrosły, więc jeśli będziemy mówić o jakichś spółkach, które na przykład mają przychody na jakimś poziomie, to niekoniecznie one, wiecie, muszą z tego wyjść jakoś gigantycznie lepiej na plus, ale jednak te liczby napawają pewnym, no takim niepokojem i pytaniem, gdzie te pieniądze się znajdują. Obajtek zarzeka się, że wszystko jest dobrze, że ludzie nie rozumieją różnicy między jednymi a drugimi marżami, używa bardzo wielu trudnych słów, bardzo mota ten przekaz, ale na koniec dnia przekazuje informację, w której twierdzi, że Orlen wcale nie zarabia więcej. Podaje też naprawdę argumenty, które brzmią sensownie, to znaczy mamy franczyzobiorców, to są osobne biznesy, oni nie mogą ustalać cen, wiecie, nie możemy im nakazać ustalenia jakichś tam cen, no bo oni nie mogą sprzedawać tego poniżej ceny rynkowej, nie mogą tracić pieniędzy, no nie możemy tego zrobić. I to wszystko brzmi legitnie, w sensie to nie jest tak, że Obajtek całkowicie brzmi, jakby całkowicie chciał coś ukryć. Tylko wtedy rodzi się pytanie, które my mamy, to dlaczego nie chce tych marż pokazać? Dlaczego na pytanie o marżę odpowiada, że to jest tajemnica przedsiębiorstwa, skoro to jest przedsiębiorstwo państwowe, jakby raczej wszyscy powinni mieć dostęp do wiedzy i jego sprawozdań finansowych, et cetera. Bo to jakby to tak nie działa do końca, no to jest informacja publiczna, tak? Ludzie mają prawo zadać i muszą dostać odpowiedź, przynajmniej powinni musieć dostać, więc po prostu wiecie, no wydaje nam się, że dużo lepiej by było, gdyby oni po prostu wyszli i te marże pokazali. Pokazali, że okej, na litrze benzyny na stacji przeciętnie zarabiamy tyle procent. No i wiecie, jeśli to jest faktycznie tak, że Orlen z nas nie zdziera, bo jest to możliwe, no to czemu nie pokazać marż? No z jakiegoś dziwnego powodu nie chcą tego zrobić i to po prostu rodzi pewne pytania i rodzi, no, niejasności i wątpliwości, które są bardzo uzasadnione. Bo tak jak mówimy, my nie twierdzimy, że Orlen ma jakieś chore marże, nie wiemy tego. No ale nie chcą tego ujawnić. UOKiK jakąś kontrolę prowadzi od bardzo dawna i tak nie za bardzo widać wyniki tej kontroli. Trochę wydają się nie śpieszyć z nią, tak delikatnie mówiąc. Więc no trochę jest to takie niepokojące i faktycznie może się na koniec dnia okazać, że to nie jest taki dobry biznes, albo że to jest bardzo dobry biznes, tylko nie dla nas, a dla Orlenu. Chociaż tutaj strasznie bawi to, że premier jeszcze niedawno mówił Norwegii, że macie za duże zyski, nadprogramowe zyski, powinniście się tymi zyskami podzielić, a tak naprawdę no Orlen może, może robi coś w miarę podobnego, do tego w ogóle były jakieś pomysły Unii Europejskiej i niektóre państwa faktycznie chcą robić tego typu rozwiązania, to znaczy chcą opodatkować swoje korporacje, swoje swoje jakieś spółki w taki sposób, żeby te pieniądze z podatków przekazywać właśnie do, do obywateli, żeby jakoś wyrównywać te ceny, jakkolwiek no, przeciwdziałać tym negatywnym skutkom. Więc jesteśmy po prostu ciekawi, czy pan premier pójdzie dalej ze swoją propozycją i nie każe opodatkować się innym ludziom, a stwierdzi, możemy zrobić wewnętrznie. To jest też w ogóle spółka Skarbu Państwa, czyli obywateli tak naprawdę, więc jakoś możemy to sensownie ogarnąć. Zobaczymy, czy tak się stanie. Jest to otwarta kwestia. Ale tak jak mówimy, kwestia cen benzyny jest niezwykle skomplikowana, bo wpływ na nią mają e, sytuacje międzynarodowe i to chyba w największym stopniu, ale też w Polsce polityka i wewnętrzne rozgrywki wewnątrz naszego państwa. A żeby to wszystko wiedzieć, żeby wiedzieć, co się dzieje za granicą, żeby wiedzieć, co się dzieje w Polsce, no to musicie subskrybować Orba. Subskrybujcie nas, dajcie nam lajka, to nam bardzo pomaga, a wy widzicie filmy i są wam wyświetlane na bieżąco. To jest nasz inny film, my go serdecznie polecamy, jest naprawdę super, a my staramy się starać dla was. Cześć!